Hmm. Okej. Witam serdecznie. Dzisiaj sobie omówimy y, sytuację invade na tą skalę. Czyli w momencie, kiedy jungler przeciwny zaczyna od blue, załóżmy, że to jest Hecarim, Amumu, A D carry może stać tutaj, support może stać tutaj, bla bla bla, to bez znaczenia, bo i tak na junglerze się ogólnie takie założenie, że na junglerze po prostu się yy, fokusujemy, więc midlaner, yy, sugerowanie, że zanim jungler tutaj się pojawi, no to minie, hmm, załóżmy, że od pięćdziesiątej sekundy możemy jakby to y, wyczyścić. Top laner może jakby bronić camp, co nie, żeby y, tutaj nie weszli, jak on chce. To to jeszcze tak, tak, tak i tak. To ewentualnie ward, jak chce, no nie wiem. No yy, i ustawienie jest takie. No. Ustawienie jest takie, że jeszcze jungler, dobra. Bo to jest dość mm, jedna z wyższych półek ustawień. No bo ustawienie jest takie, że po prostu mm, zacznijmy od tego, od, od tych najprostszych rzeczy, że, y, że mid i jungler po prostu wchodzą. Oni są jakby gotowi, co nie? Ja jestem, jako już jestem Evelynn, to ja mogę tutaj sobie zobaczyć. No, czyli midlaner tutaj stoi za mną, co nie? No bo ja, oni, oni mają nadal wizji. I w momencie, kiedy ja mówię na przykład, ok, od pięćdziesiątej piątej sekundy wchodzimy, co nie? No i ja wchodzę razem od razu midlanerem, który się pokazuje na wizji. Od razu support wchodzi, od razu wchodzi A D carry. Oni są nieważni, zanim będzie reakcja, no to już go zabijemy albo zwaste'uję flasha. Um, zawsze te parę procent, które nam wygrają grę. I o co chodzi jakby w tej mechanice? Um, mechanika jest taka, no bo nie, że po prostu napieprzamy, tylko załóżmy, że jeśli supportem jest Kench, A D carry jest Ashe, bo midlaner i jungler mają zadanie tylko i wyłącznie obijać. No chyba że mają, midlaner ma slowa, czy coś takiego, ale przeważnie jest takie założenie, że midlaner nie ma aż takiego slowa na early, na pierwszym poziomie, więc yy, jak najbardziej może wziąć tą umiejętność, którą mu najbardziej pasuje na midlane'a, a nie na, nie na invade'a. No, więc w momencie po prostu my wchodzimy na trzy i yy, to nie jest takie, yy, to, to nie jest wszystko, to jest dopiero początek, bo jeśli yy, A D carry bardzo mocno, support bardzo mocno śledzi sytuację, A D carry tak naprawdę też, bo tutaj jest mega synergia supporta i A D carry, dzięki czemu on w ogóle może mm, Dzięki czemu on w ogóle może... Nie, niech będzie support Thresh, co nie? Thresh, który zaczyna z Q, z hookiem. No i jeśli yy, załóżmy jungler idzie w tą stronę, to znaczy, że wtedy jeśli on idzie w tą stronę, to znaczy, że pierw idzie slow od A D carry, potem idzie Q od Thresha. Dlaczego? Bo Q od Thresha troszeczkę wymaga czasu. Przeciwnik, istnieje szansa, że przeciwnik ma większą szansę, żeby to zdodżować, uniknąć. Więc dlatego pierw slow, żeby, żeby support mógł jeszcze bardziej tym hookiem trafić, żeby była większa szansa na to, że nam się to uda. No, my tutaj ciągle obijamy, ciągle obijamy. Tutaj ja będę mało o tym mówił, o junglerze i midzie, i midlanerze. No. I yy, A D carry, on, on wchodzi razem z nami, tak? Czyli w momencie, kiedy my się tu pojawiamy, on już jest...
Michał, a ta woda ci się gotuje i gotuje, a ty sobie
Ja pierdzielę, także myślał, że coś takiego się stanie. Yy, no i A D carry tutaj wchodzi, on ciągle obija, obija i yy, no. Może, może od razu tego slowa puścić tak naprawdę, więc tutaj chodzi o to, żeby on tutaj naprawdę mega, mega yy, był agresywny razem z nami, czyli on jest jakby w tej trójce naszej, co nie, a support. A no i support jakby czyha na tą okazję, czy przeciwnik pójdzie w górę i pierw czeka na slow od A D carry, bo tak, bo tak, jak on będzie tutaj w miejscu, to nic nie robimy, nic nie slowujemy, A D carry, support, czekamy na jego decyzję. No, ale w momencie, kiedy yy, kiedy support zmierza mniej więcej w tym kierunku, a my już tutaj jesteśmy na przykład i obijamy ciągle, of course, no to w tym momencie support i A D carry mogą zrobić to w odwrotnej kolejności, czyli pierw idzie hook Thresha i potem idzie slow. Czyli jeśli, yy, jeśli idzie do góry, slow pierw daje yy, A D carry i potem hook Thresha, tak? Żeby on mógł to y, wykastować. A jeśli idą w dół?
Michał, woda ci się cały czas gotuje.
Dobra, wiem! A jeśli idą w dół, no to w takim przypadku yy, pierw support. Pierw support daje C C i potem slow. A slow dlatego, bo żebyśmy dości-, doścignęli go w ogóle, więc dlatego. No, żebyśmy ciągle mogli go obijać. No i to jest cała filozofia tego ustawienia.